Dzień dobry, dobry wieczór. Ja w moich ulubionych okolicznościach przyrody. Za mną piękny Bóg, nade mną słońce dookoła. Zielono, bezludnie. Lubię ludzi, ale też lubię bez ludzi. Do rzeczy. Eee, zapraszam z tego miejsca do czegoś, co przyszło do mnie niedawno i tak naprawdę cały czas zbierałem się, żeby to ruszyć. Zapraszam Cię, mężczyzno, do spotkania ze sobą w innej formule. dwanaście kroków do prawdy. dwunastu mężczyzn, dwanaście miesięcy, dwanaście spotkań po trzy godziny. Z tym, co w nas żywe. Um, skąd dwanaście? Nie wiem. Tak poczułem. I tak będzie. Z czym będziemy się spotykać? Z tym, co w nas żywe. Jeżeli miałbym zaplanować to, to nie zadziała. Co mogę i co robię, to jest otwieram przestrzeń i zapraszam do niej, stojąc w swojej prawdzie dzisiaj. Wiem, co jest moją prawdą dzisiaj. Wiem, co było moją prawdą w zeszłym miesiącu. Wiem, że ta prawda codziennie może być inna i mam do niej codziennie dostęp. Codziennie sprawdzam, co jest moją prawdą dzisiaj. I wiesz, jak mi się z tym żyje? Lekko, właśnie tak jak widzisz. Radośnie, w lekkości. O czym będą te spotkania? Będziemy spotykać się z tym, na co będziemy gotowi. To nie jest spotkanie, gdzie dwunastu mężczyzn jest zaproszonych i trzynastu trzyma przestrzeń i, i będzie prowadził. Ja jestem dwunasty, miejsc jest jedenaście. Prowadzi nas przestrzeń. Ja mam swoje doświadczenia, swo- swoją ścieżkę, a ty masz swoją. I one mogą się krzyżować, przenikać, możemy iść przez chwilę razem, natomiast masz swoją ścieżkę i to, co mnie fascynuje w pracy z ludźmi, to jest towarzyszenie ludziom na drodze transformacji. Nie robienie tego za kogoś, tylko doświadczanie tego. Otwieranie i trzymanie tej przestrzeni. I do tego zapraszam. Nie będzie tematów narzuconych na dzień dzisiejszy. Natomiast bardzo możliwe, że spotkamy się z ojcem, byciem ojcem, byciem synem, z matką, z relacją z finansami, relacje z kobietami, relacja z samym sobą, czy ja jestem dla siebie ważny, z pracą zawodową, z powołaniem. Ja nie wiem, mamy dwanaście spotkań. Po trzy godziny każde. Na Zoomie.
Droga do prawdy, tak jak ja ją czuję, tak jak ja jej doświadczam, to jest to, kiedy ja przed sobą przestaję chcieć być jakiś. I odkrywam, jaki jestem na każdym z tych pól. W relacjach z rodzicami, z bratem, z dziećmi, z materią, z kobietami, w grupie, sam, z przyrodą, tak jak teraz. Jak to jest, kiedy nie zakładam maski sam przed sobą? Jak się czuję wtedy w towarzystwie innych ludzi? Cały czas mi się pojawia, że jedno z tych spotkań być może będzie w formule na żywo. Spotkamy się gdzieś w przyrodzie, przy ogniu, żywym ogniu. Jestem na to otwarty, jestem bardzo otwarty na to, że to popłynie. Więc jeżeli szukasz przestrzeni męskiej z jasno opisaną strukturą, co, jak, kiedy się wydarzy, to nie jest ta przestrzeń. Jeżeli jesteś otwarty na to, żeby spotkać się ze sobą i pozwolić rzeczom się wydarzać, tak jak mają, w stanowczej łagodności. Miłość to jest również stawianie granic, to jest mówienie tak i mówienie nie. To nie jest tylko poklepywanie się po plecach. Kiedy zakładasz maskę, pokazujesz swój bullshit, to właśnie ta przestrzeń jest tym, żeby pokazać ci, ej stary, to jest twój bullshit. To jest twój bullshit i na drodze do prawdy zdecyduj, czy idziesz dalej w tym bullshicie, czy go niesiesz, czy zostawiasz go tutaj, teraz. Do takiej przestrzeni zapraszam. Będzie w otwartości. Ja będę otwarty, żywy, miłości, w łagodności i w ogniu. Po prostu będę. I zapraszam do pięknej podróży w męskim gronie. W głąb siebie. Zaczniemy w nowiu księżyca, a skończymy w pełni. To, co zrobisz w tym czasie, to dokąd dojdziesz, to jaką drogę przejdziesz, to twój wybór. Tak jak twoim wyborem jest to, czy chcesz wziąć w tym udział. To wydarzenie odbędzie się bez względu na to, czy zgłosi się jedenastu mężczyzn i będzie nas dwunastu, czy zgłosi się jeden. Wyobraź sobie, że zgłaszasz się właśnie ty, tylko ty i masz trzydzieści sześć godzin. Jeden na jeden z mężczyzną, który dzisiaj wie, gdzie jest. Który jest w domu. Przeszedłem wiele dróg.
Przeżyłem, żyję piękne życie, ale to jest moja droga i chętnie Ci potowarzyszę na Twoje. Jeżeli będzie nas trzech, będzie nas trzech. Nie ma minimalnej ilości uczestników. Jeżeli ma się to odbyć, to się odbędzie. Daję znać, że jest taka przestrzeń. Poczuj. Czy jesteś gotów stanąć w prawdzie przed sobą? I elementem tej prawdy może być nawet to, kiedy zobaczysz, e, online to nie. Często powodem nieprzyjechania na warsztat jest to, że daleko, że długo, że dojazd, nocleg i wyżywienie. No to teraz proszę, to jaką wymówkę masz teraz? Jaka jest twoja prawda teraz? Kiedy zastanawiasz się, albo nie. Gdy się nie zastanawiasz, to słyszę cię. I ciekaw jestem, jeżeli się wahasz, co tam się pojawia w tobie. A być może już poczułeś, że tak, że chcesz być w tej przestrzeni właśnie. Wszystkie szczegóły w wydarzeniu, cena na pewno teraz jest inna niż będzie później. Jest możliwość zapłaty regularnie w ratach. To jest płatne. To jest płatne dlatego, żebyś poczuł zobowiązanie, że jesteś dla siebie ważny, jesteś w stanie wygospodarować w ciągu roku trzydzieści sześć godzin. W ciągu roku. To nie jest krąg otwarty. Jeżeli wejdziesz do niego na początku, jest dla ciebie miejsce przez cały rok. Jeżeli nie wejdziesz od pierwszego spotkania, to nie wejdziesz. Cieszę się na te spotkania. Cieszę się na każdego z was, który stwierdzi, że jest gotów spotkać się ze swoją prawdą i jest gotów w tej prawdzie się pokazać innym mężczyznom, w tym mi. Z ogromną wdzięcznością słucham i obserwuję mężczyzn stających i stojących w swojej prawdzie. To mi coś robi. I czekam. I jestem. Do zobaczenia.